Piękny, ciepły wieczór 22 lipca mieszkańcy Dębnowoli spędzili na integracji i dobrej zabawie. Wszystko za sprawą Koła Gospodyń Wiejskich Dębnowolanki oraz miejscowych strażaków, którzy zorganizowali potańcówkę. Towarzyszył jej smaczny poczęstunek z lokalnymi produktami, a dla najmłodszych przygotowano szereg gier. Uczestnicy spotkania nie mogą doczekać się już kolejnych.
Dziś jest ten dzień, kiedy odbywa się w Dębnowoli sąsiedzka integracja, czyli potańcówka u Dębnowolanek. Jest to projekt organizowany przez nas, KGW Dębnowolanki w Dębnowoli oraz przez naszych strażaków, druhów OSP Dębnowola. Projekt został zrealizowany dzięki pomocy naszemu starostwu i dofinansowaniu. Bardzo dziękujemy za wszystko i oczywiście jesteśmy szczęśliwi, że możemy tutaj razem być i że będziemy mogli się z Wami wszystkimi spotkać. Zapraszamy!